Już no kilka, dobrych kilka lat temu. A też jeszcze jako młody jeździec wywalczył tytuł wicemistrza Polski w kategorii seniorów. W tym roku prezentuje świetną formę, wygrał trzy konkursy Grand Prix właśnie na dialektyce, a na innym koniu, na koniu Spot, wygrał w tym roku konkurs finałowy średniej rundy na zawodach międzynarodowych na Poznańskiej Woli. I jeszcze króciutko rodowód dialektyki to córka holsztyńskiego ogiera Leonardo. Właścicielem tej klaczy jest pan Mirosław Tyndel.
Znaczy, jeżeli pies, jeżeli pies się zatrzyma, to sprawdzi paszport. Czy mamy od koni, czy, czy po prostu nie, nie mamy uprawianych, tak? Czy nie uprawialiśmy, tak? To sprawdzają. Czy, czy
Dobrze, świetnie pojechał w tej ostatniej linii, również przedostatniej na pięć kółek, proszę Państwa, proszę zobaczyć, równiutko rozliczył Sławek Uchwat to stacjonat numer dziesięć, potem odważnie na ruch i przytrzymanie bardzo skuteczne do ostatniego wąskiego oksera. I mamy, mamy trzeci bezbłędny przejazd, tym razem w czasie siedemdziesiąt dziewięć. Zawodników z daleka, z Polski południowo-wschodniej najpierw Sławomir Uchwat z klubu J K S Pogórza, za chwileczkę zaraz po nim no zawodnik, który ma największe szanse na zwycięstwo w tej chwili w całym memoriale, Łukasz Kaźmierczak. Przepraszam, Michał Kaźmierczak, bo Łukasz Kaźmierczak to też świetny jeździec, ale wszechstronnego konkursu konia wierzchowego. No i świetnie jedzie jak na razie Sławek Uchwat, który, przypomnę, w tym roku na tej klaczy wygrał już trzy konkursy Grand Prix w Krakowie, w Janowie Lubelskim i na zawodach organizowanych przez jego klub w Strzyżowie.
Oj, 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 oj.
No i świetnie, zero punktów karnych i bardzo dobry czas, bardzo dobry. Jeździli po pięćdziesiąt trzy.